Doktor Piotr Gąsiorowski, jestem dyrektorem Instytutu Przywództwa w Krakowie. Mam niezwykły przywilej zaprosić na drugie Ogólnopolskie Forum Chrześcijańskie, które odbędzie się dwudziestego czerwca w Warszawie. I w czasie tego forum będę występował w panelu Społeczność. Dla mnie sukces to znacznie więcej niż tylko osiąganie celu, bo sukces nie tylko musi zawierać osiągnięcie celu zamierzonego, ale także osiągnięcie go wraz z posiadanymi wartościami. Sukces jest wtedy, kiedy osiągnę to, co chciałem i nie poniosłem uszczerbku na swoim sercu i swojej duszy. Przede wszystkim trzeba znać siebie i wiedzieć, co jest dla mnie niezbywalną prawdą, czymś, z czego nigdy nie zrezygnuję, z czymś, co jest dla mnie najważniejsze, co wyznacza de facto dla mnie kierunek, sens i cel mojego życia, cel funkcjonowania. Każda inna przestrzeń to przestrzeń otwartości, współpracy, wrażliwości na drugiego człowieka, szukania synergii w tej przestrzeni, w której to jest możliwe. I wtedy, kiedy jesteśmy dla siebie wrażliwi i znamy siebie, jesteśmy w stanie współpracować i razem osiągnąć sukces. Nie wiem, czy tu chodzi tak naprawdę o cel, jaki sobie wyznaczymy, bo cel może być każdy. Myślę, że istotniejsze jest to, jaka jest cena, którą jestem gotowy czy gotowa zapłacić za to. Jak powiedziałem wcześniej, są rzeczy niezbywalne, niepodważalne. Jest coś, co nigdy nie stać się, nie powinno się stać ceną mojego sukcesu. Ale jeśli wiem o tym, na jakie, jakiego gotow, jakie, na jakie ustępstwa jestem gotowy pójść, co jest dla mnie otwartą przestrzenią do, do, do dialogu, do współpracy, to to jest drogą, którą mogę, mogę podjąć. Ja kiedyś przeczytałem takie zdanie, które mi się bardzo podoba, że sukces to nie tylko i wyłącznie ciężka praca i posiadane szczęście i możliwości i zasoby, ale to także kwestia charakteru, jaki posiadamy. Jeśli w tej przestrzeni charakteru coś razem robimy, to wtedy musimy, wręcz musimy siebie szanować, musimy akceptować siebie takim, jakim jesteśmy i być może czasami ten ostateczny cel, sukces będzie wyglądał inaczej niż początkowo założony, ale nie oznacza to, że inaczej przestaje być sukcesem. W Instytucie Przywództwa innym pomagamy dążyć do sukcesu poprzez fakt, że mówimy im, że sukcesem dla nas jest współpraca. Tak naprawdę zależy nam na tym, aby liderzy biznesu, mediów, polityki, kościoła odkrywali siebie nawzajem i uczyli się od siebie tego, czego się uczyć mogą. Oczywiście, że się różnimy w różnych aspektach. Są już później techniczne różnice, ale jest taki poziom przywództwa, na którym możemy się wszyscy od siebie uczyć. I naszym sukcesem, dla nas sukcesem jest zawsze wydarzenie, w którym ludzie z różnych środowisk siedzą razem, razem się od siebie uczą i stają się lepszymi liderami.
Global, Global Leadership Summit, nasza taka największa konferencja spośród tego, co robimy, w listopadzie tego roku w Krakowie, kolejna edycja. Taki podtytuł, jaki ma w sobie, to jest Prowadź tam, gdzie jesteś. I to, czego chcemy, ja nie wiem, czy uczyć, bo chyba to nie jest kwestia uczenia, ale to, do czego chcemy zachęcać uczestników konferencji, nie tylko, to żeby brali odpowiedzialność za miejsca, w których są. Prowadź tam, gdzie jesteś. Chcemy pokazywać, na czym polega prowadzenie i na czym polega rozpoznanie naszych własnych mhm. możliwości. Jeden z wykładowców powiedział, że przedsiębiorczość wcale nie polega na tym, że mamy wiele zasobów, ale przedsiębiorczość to jest coś, co robimy z tym, co już posiadamy. A każdy z nas coś posiada i tego chcemy uczyć. Chcemy pokazywać, że, że każdy z nas może prowadzić tam, gdzie jest. Znaczenie jedności w tym, co robimy, szczególnie w życiu lidera, jest, jest fundamentalne. Jedność, integralność. Tak? Lider musi być osobą integralną, bo szczególnie obecnie jestem przekonany, że, że ludzie, których liderzy mają współcześnie prowadzić, to ludzie, ja tak postrzegam nasze społeczeństwo, bardzo wyczuleni na brak integralności, na brak jedności z tym, w co wierzę, z tym, o czym opowiadam i z tym, co robię. Ja jeszcze do tego czasami dodaję deklaracje, tak? Bo czasami składamy deklaracje i dobrze byłoby, gdyby, gdyby te deklaracje wpisywały się także w to, co robimy. A więc ta jedność na poziomie osobistym jest, fundament- jest chyba kompetencją lidera de facto. Natomiast każdy kolejny poziom, jedność w rodzinie, jedność w jakiejś wspólnocie, jedność w zakładzie pracy, jedność w grupie społecznej. Ja tu przywołam chyba no, przykład i najlepszą, naj, najlepszy wzorzec dla, dla wszystkich ludzi wierzących, Pana Jezusa. Kiedy gdy mówił swoją ostatnią modlitwę już przed pójściem do Ojca, modlił się o dwie rzeczy. Jedną z nich było: Ojcze, spraw, aby byli jedno, jak Ty i ja jedno jesteśmy. Dla mnie ta kwestia jedności jest nie tylko fundamentalna, ale nie oznacza jednakowości. Bo jedność i jednakowość to dwa różne pojęcia. Jestem przekonany, że Pan Bóg po to nas uczynił różnorodnymi, żebyśmy umieli mieć jedność, a nie byli jednakowi.